4, na 4, na 4 mam.
Kamil.
Co?
Nie pali.
Co ty gadasz? Pompa. Ale wiesz, ile ja takich telefonów odbieram? Panie Kamilu, bo mi quad nie odpala. Pompa! Przycisk od pompy. <laughs>
No jest, jest. Można go przypadkiem cisnąć.
Tak, tak, to trzeba się przyzwyczaić. Dobra, kontynuujemy. Bo pasowałoby dzisiaj <laughs> tą trasę skończyć.
Tak.
A tu dopiero 28 klocków.
Tak? Tak, spoko, do wieczora wyrobimy. Ale rzucasz kamieniami. Chodźcie, panie. Kamery już nie ma, Kamil. Możesz...
Tak. <laughs> Kamery nie ma, mówisz?
Nie no, jeszcze za wcześnie. Niech się tam przecież ponagrywa.
Później ją znajdę w twoim plecaku. Ale wiesz, ciul
O, dzik, dzik.
tam z kamerą, zaraz napiszę do teścia, żeby to Audi tam przestawił, co stoi. <laughs> Ale w ogóle fajna pogoda nam się trafiła, bo nie ma też takiego upału mega.
Jasne. Zamówiłeś.
Tak, troszeczkę zachmurzone, ale to dobrze, bo jakby słońce waliło, to też by nam przygrzało czachy. Tu w lewo jedziemy.
Lewo?
Tak.
Lewo, lewo.
Ale po co oni tu asfalty porobili?
Pewnie, żeby samochody jeździły.
<laughs> Tak, ale jeszcze niedawno ich tu nie było.
No, nakłada takie droga to się nie nadaje. Łatwo można wypieprzyć. O, hamulce idą. Kurde, sypie kamieniami.
Nawet się nie kurzy teraz.
Nikogo nie widzę, panie. Musiałem zrobić odstęp, bo nic nie widziałem.
No ja zrobiłem od Kamila odstęp, bo kamienie leciały.
Wiem, wiem, wiem. Musiałem trochę pasek ochłodzić.
Tak.
<laughs> Powiem wam, że z tymi stelsami to jest tak. Generalnie bardzo fajne sprzęty, tylko te bolączki, które wiecie, wychodzą takie w k***ce typu czujnik oleju, te rozruszniki teraz, nie? Te przekaźniki, parujący wyświetlacz, nieszczelny wyświetlacz przede wszystkim, to jednak wkurza, nie? Bo wiesz, Jacek, że...
Burza, ale quad jedzie.
Jacek, wiesz, że tobie rozbieraliśmy wyświetlacz, mówił ci tata, czy nie?
Komu?
Jacek,
Co?
wiesz, że tobie rozbieraliśmy wyświetlacz, mówił ci ojciec, czy nie?
A nie słyszałem.
No to tak, no bo odstawiłeś quada, a my patrzymy wieczorem, a tam para od środka w liczniku.
O kurde, a to po tym myciu, wiesz?
Tak, po tym myciu, dokładnie, czyli jakby nalałeś wody i zalałeś licznik, rozebraliśmy ci go, wysuszyliśmy i złożyliśmy go na silikonie, wiesz?
O kurde.
Bo ta uszczelka, która jest fabrycznie, to ją sobie można wsadzić, wiecie gdzie? <laughs> No.
Gdzie, wiesz co, a propos tych wyświetlaczy, to ja proponuję przykrywać przy myciu. Bo
Nie chodzi o to. Znaczy o to też. Znaczy,
karczerem, kurczę, jak wbijesz, to wszędzie wodę.
tak, po pierwsze nie lać bezpośrednio po wyświetlaczu. Druga rzecz. Rozebrać go, najlepiej by było, i go złożyć na silikonie. A rzecz czwarta to <laughs>
Trzecia. Dobra. To już się, Kamil, tracisz. Dobra, co to było to czwarta?
<laughs> On jest tak zamocowany, że jak tam się między licznik a obudowę, bo on jest w takiej obudowie tutaj zamocowany. Jeśli się licznik, tam naleje woda między licznik a obudowę, to ona tam nie ma dobrego odpływu. I ta woda chwilę tam stoi w tym liczniku. Także tam albo trzeba go zamontować i dać takie podkładki dystansowe, żeby woda miała gdzie spływać i najlepiej wywiercić dwie dziurki jeszcze. Ale to taki tam techniczny niuans, nie?
Dwie dziurki mówisz. Będziemy wiedzieć.
My <laughs> raz jedna, raz jedna, raz druga.
Czyli przed serwisem trzeba go zalać.
Tak.
Tak, jedną dziurkę większą, drugą mniejszą.
Nie.
A ty tu, Kamil, jechałeś, bo tak na pewniaka jedziesz.
Nie, właśnie nie.
A żeby jakiś konar nie wyskoczył.
A to różnie jest, wiesz. Raz konar, raz jakiś taki dołek zarośnięty trawą, różnie to bywa, nie?
No.
A na przykład taka trasa w zimie, nie? To daje całkiem inne doznania, tak jakbyś pierwszy raz jechał nią, bo w ogóle byście nie poznali na przykład, jeśli by to było zawalone śniegiem, nie? Także doznania w zimie są jakby 100, 180 stopni inne, jak się kładziorem jedzie.
No ale na plus?
Ale to, wiesz co? Też super. To kwestia ubioru odpowiedniego. Wiesz, kalesony, chłopie, <laughs> dwie pary dresów, dwie bluzy, kurtka i ogień.
Zawsze coś innego, nie? No.
Ubierasz się po prostu tak, żeby ci było ciepło i tyle. Nie ma czegoś takiego jak pogoda, niepogoda nakłada, nie?
Tak, tak, a najbardziej to się zmienia kolor.
Kolor czego?
Otoczenia!
A no tak, klimat w ogóle inny. I też jest, wiesz, taka adrenalinka, bo nie widzisz tych dróg, bo one są przysypane śniegiem, nie? Tu w prawo.
Tak, można fajnie wyrąbać. Kurwa. Jeździłem sporo w zimę, także...
Baszanem.
No tak. Także miałem nieraz miękkie lądowanie. Taki plus był.
Tak.
Tutaj Kamil chyba ten linhai 300 nie chciał iść, nie?
Jechał, jechał. A linhai 300 to pomyłka. Powiem wam, lepiej nie kupować quada niż kupować Linhaia 300. Bo to naprawdę pieniądze wyrzucone totalnie w błoto, totalnie.
No to oni...
Bo to jest tragiczna jakość wykonania.
On ma homologację czy nie, ten linhai 300?
Oczywiście, że tak, no.
To jest taki trochę ulepszony baszan.
Znaczy nie, no to wiesz, no chyba, że na grzyby do lasu, ale to tylko, naprawdę.
A Kymco?
Kymco jest okej, tylko że układ kierowniczy razem z przekładnią kierowniczą i wspomaganiem w tej 700, no to tragedia. Bardzo, bardzo taki delikatny, po prostu delikatny. Powiem wam tak, większość quadów jest spoko, dopóki, znaczy zależy do czego potrzebujecie, nie? Wiecie, no bo
Do ciągnięcia drzewa.
tak. Czekajcie. Bo awaryjność quada rośnie wprost proporcjonalnie do jego katowania i to są złote słowa. A od dawna myśleliście o zakupie quada? Piotrek, na przykład ty?
A ja tak, wiesz, od roku gdzieś.
Ale to takie spełnienie jakby marzeń z za mało lata, czy jak?
Wiesz co, no, początek to były samochody terenowe, nie? Offroad.
Aha, no, no, no.
No to tam jeździłem trochę Jeepem Grand Cherokee 4.0 benzyna, później Nissan Patrol K160. Tylko to jest taki już zabytek, wiesz, przerabiam go teraz na żółte tablice, nie?
A wspominałeś, no.
No, a chciałem zawsze właśnie, wiesz, taką odskocznię, wiesz, pojechać gdzieś turystycznie, gdzieś coś tak odpocząć, żonko, a wiesz, o tak teren.
No, no.
Na grzyby. Żony do lasu to nie wiesz.
Tak.
No to spoko i w końcu się udało, nie? Zrealizować.
No tak, tak.
Wiesz, otwierają się nowe możliwości, jak się ma quada. To jest świetna rzecz, no ja jestem...
No wiesz, autami to już u nas nie bardzo, wiesz, jeździliśmy już na Ukrainę, nie?
Aha, aha.
Bo to wiesz, te szlabany, to wiesz, tam trzeba było je, wiesz, forsować, że tak powiem, bokiem, nie?
Wiem, wiem.
Ale to już dawne czasy, nie?
A Jacek, u ciebie?
Nie, to jak się zaczęło, pierwsze to młodemu kupiłem quada.
Aha, małego jakiegoś pyrtka, tak?
Halo?
Wszyscy są?
O, to się rozłączyło, jest.
Nie, nie, no dobra, to ja połączyłem nas jeszcze raz. Dobra, to kontynuuj, Jacek. Że mówię, że młodemu quada kupiłeś, tak?
A już jest, tak, no pierwsze młodemu kupiłem 150, nie, takiego, ma 4000.
Jakiego? Aha, aha, o to jest zaszalał.
O, młody.
Netto czy brutto? <laughs>
No, ale daję radę, jak siądę, to też bądź się zakręci.
No to spoko, spoko.
Ale nie, powiem ci, że głównie to pretekst, żeby potem sobie kupić, nie?
No tak, tak. Najpierw trzeba było trochę na dziecko zwalić, nie?
Tak.
Ja w ogóle nie <laughs> interesowałem się quadami, dopóki nie przejechałem koło salonu. Patrzę się, a co to quad? A to kupię, no nie?
Tak?
<laughs> Tak, dokładnie. Wziąłem tego basza, no i pierwsza przełożka to był dzwon w drzewo. <laughs>
<laughs> Naprawdę?
Tak, normalnie. Miesiąc szukałem plastików, żeby go naprawić.
No to ładnie.
No, wtedy wiedziałem, że już się koła odkręcają.
Jak żeś po drzewach jeździł, to się odkręcały później.
Nie, nie, nie.
Ja też pierwszy quad, ten linhai 500, chociaż tą 500 ona mnie jakby nie zawiodła, nie? To był quad generalnie gówniany, nie? Ale jak na początek był i tak spoko. Dużo strasznie nim kilometrów zrobiłem, tak naprawdę się nie psuł, także jakoś mi się trafił ten egzemplarz taki w miarę, nie? No a później to już poszło, nie?
Ale to miałeś taką zajawkę od młodego, nie?
Wiesz co? Tak. Zrobiłem sobie taki prezent na 30 urodziny.
Aha.
Stwierdziłem, że Kamil, kupisz se quada. Dużego quada se kupisz, będziesz jeździł. No i tak się to rozwinęło. No i rozwinęło się do tego stopnia, że dzisiaj jest sztos generalnie, nie? Dzisiaj jest fajnie, jest fajnie.
No jest.
Ty, Jacek, jedziesz za mną?
Cały czas.
To ja tak raz środkiem, raz lewo, raz w prawo, ale widzę, że szukasz tam, żeby unikać kurzu.
Kamil miał rację z tą kominiarką, kurczę.
Że co?
Mówię, że miałeś rację z tą kominiarką, bo była...
Oczywiście.
Wiesz, no.
Kominiarka to podstawa.
Ostatnio się wybrałem, to trafiłem na deszcz, ja pierdzielę.
No jak jest deszcz, to się niemiło jedzie, bo komfort taki jazdy spada bardzo. Ja nie lubię w deszczu.
Deszczu nie.
Może być zimno, może być wszystko, ale nie deszcz.
O, fajnie. Prosto?
<laughs> Coś to jest prosto. A tu nawet nie ma żadnych podjazdów.
No.
No tu ktoś ma zamek.
Tak, taki mini zamek, no.
No, Pałac Kultury.
Kamil, twój styl czy nie?
Co ty? Nie, nie, nie. Nie, to mi się takie wynalazki nie podobają.
Tutaj nadają Maryję radio.
Samemu się trochę słabo jeździ, bo na przykład w tej chwili, wiecie, jakby się cokolwiek stało, nawet quad by się zepsuł, nie? No to co kurde zrobisz?
O.
To tak lipa trochę, to przyjedź po mnie, gdzie? <laughs> Kurwa.
<laughs> Do lasu.
Nie, dokładnie, to jest prawda.
Dlatego samemu to gdzieś raczej wokół komina bliżej, nie? A tak w taką, mówię, dalszą trasę to...
Wiesz, ale gorzej jest, jak masz takie krowy jak my mamy, no nie? Bo musisz quadem też przyjechać też takim dużym, żeby go pociągnąć jednak, no nie wszędzie.
No tak, tak.
No. To jak masz...
A wiesz, jak jesteś jeszcze w jakimś cięższym terenie, to weź quada ciąg. To też kurczę lipa. W sumie.
Lepiej zostawić, kupić nowego.
Dokładnie. A druga sprawa to jest to, że na przykład jak się coś stanie, nie wiem, tobie, nie? Spadniesz, z quada, nie wiem, przygniecie cię, no cokolwiek, no bo się wszystko gdzieś tam może stać. No to też jesteś sam, nie?
No.
No i ktoś...
Chyba że jesteś w Bieszczadach, to cię szybko dorwie coś.
<coughs> Tak, straż leśna.
Były takie przypadki, że gościa quad przygniótł i się w kałuży utopił.
Że co? No tak, przygniótł go, twarz miał w kałuży, nie miał czym oddychać i...
Tak. To...
No widzisz, strasznie, kurde... No straszna śmierć. <laughs> No.
No.
Głupia, głupia śmierć. Nie?
Tak.
Głupia, a wystarczyłoby, żeby ktoś był, nie? Żeby nie był sam.
Oczywiście.
I już jakby po kłopocie. Uwaga, tutaj ogień na tłoki. A za miesiąc te moje chłopaki, czyli ten Chris Cross, tam co z nimi czasem jeżdżę, nie? Ten Marcin, to jadą na Ukrainę. Na tydzień czasu. <laughs> 1000 kilometrów, 1000 chyba 200, nie, 700 kilometrów do zrobienia mają. Także ja im po prostu życzę powodzenia, nie?
Oje. Ale?
<laughs> Co ty?
Aha, ty nie jedziesz.
Tam jest gdzie jeździć, naprawdę.
Tak, tak. Jadą aż pod Rumunię, wiesz? I wracają z powrotem.
A, no. To pewnie pasmo Gorganów, wiesz, tam fajny jest teren, jechać tam na drogę Legionów.
Znaczy ja nie jadę, bo ja bym tam nie wytrzymał, chłopie, tyle dni jazdy. Ja jak pojeżdżę jeden dzień dobrze, to wiesz, to na drugi dzień nie mam jakby ochoty wsiadać na quada. <laughs> A tam 7 dni, wiesz, jazdy i tam pełen ogień. Wieczorami.
Upalanie.
<laughs> Także to ciężko z wątrobą. Także nie, nie, nie. Ale tak na 2 dni bym pojechał, nie? Ale nie na tydzień, to nie, to aż za dużo.
Mówisz, że wątroba by ci nie wytrzymała.
Nie, nie miałbym zajawki, żeby aż tak jeździć, wiesz, codziennie po tyle kilometrów. Fajnie jest sobie zrobić taką dłuższą trasę jak dzisiaj i później, wiesz, przerwa kilka dni raczej, nie?
Tak, i idź do roboty.
Tak.
Szymek, ty tam planuj trasę u siebie, nie?
Ja ogarnę, jak mi tego traka pokażesz, co to instalujesz i jak to, wiesz, planować sobie trasy, to nie ma...
Wiesz, ja tam sam zaplanuję trasę i ci wyślę.
Aha.
<laughs> Tylko że wiesz, tam pewnie wszędzie macie te zakazy, nie? To parki narodowe tam bardziej ścigają u was, nie?
No, jest. No, powiem ci szczerze, jest ciężko, no bo kawałek jest, tak jak ty mówisz, tak jak tutaj masz, nie?
No.
Za chwilę wjeżdżasz w pańskie lasy i w ogóle, no, barierki, no trzeba to jakoś omijać. Najlepiej sobie właśnie wytrakować trasę, bo na łebka to nie ma co jechać, naprawdę.
No wiem, wiem.
Zaraz szlaki jakieś trafiasz, tutaj za chwilę jakieś kobiety zatrzymują, albo jeśli ktoś jest życzliwy, zatrzymuje. Nie jeździcie, bo kurczę policja i w ogóle straż leśna i tutaj złapali kogoś i tak straszą, nie?
No nie no, wiem, wiem.
Mnie się jeszcze tak generalnie nie zdarzyło, no ale
Wiem, czyli generalnie ty mieszkasz, wiesz, też w takich terenach, gdzie tak naprawdę nie ma gdzie jeździć, nie? <laughs> Bo wszędzie...
no jest gdzie jeździć, tylko jest po prostu... <laughs>
No, mówię dlatego, że tam właśnie jest gdzie jeździć, dlatego są łapanki, dlatego pilnują, czyli reasumując, nie ma gdzie jeździć. Bo tutaj jeszcze w tych naszych okolicach aż takich łapanek nie ma, nie?
Kamil, ja wyjeżdżam pół kilometra od domu i jest szlak, którym nie wolno jechać.
No, no, no.
No, i trzeba inną drogą, albo po prostu jechać na własne ryzyko i tyle, nie?
Wiem.
Albo tłumaczyć się później, że nie jestem stąd. <laughs>
<laughs> Tak.
Na KS-u nie jestem stąd. No ale za to 2 kilometry od domu wyjeżdżam na jedną górę i tak jak mówię, widzę Zakopane, Babią Górę i Kraków i wszystko dookoła.
No, no to świetnie, świetnie.
To widoki piękne.
Bardzo. A jak jest pogoda, to aż naprawdę ciężko zjechać.
No to mówię, no.
<laughs> Mimo że tyle razy się już było i widziało, to wiesz, jednak robi wrażenie.
No tak, za każdym razem zapiera dech w piersiach pewnie, nie?